Siema, niedawno były urodziny Julii. Od dawna chciałem mieć tatuaż, więc zrobiłem jej niespodziankę. Sam wybrałem studio i wzór. Do końca nie wiedziała, jak będzie wyglądała dziara. Ale najpierw świętowaliśmy. No hej, właśnie jestem już u ciebie.
No dobra, to pa.
Dajesz. Dziś są urodziny Julii, z tej okazji będziemy dzisiaj jedli sushi. Właśnie na nią czekam, ale to nie jest jedyna rzecz, którą będziemy robili z okazji jej urodzin, także oglądajcie dalej.
Ejka.
Co dzisiaj jest?
Mają rodzinki. Jedziemy po sushi. Już wiemy nawet jakie.
Dobry wieczór. Chciałbym zamówić sushi. Zamówiliśmy zestaw grill 24 sztuki. Grill jest najlepszym zestawem. Można sobie samemu dobrać, ja nie ogarniam. Także zestaw jest spoko. Ważne, żeby była tempura. Tempura to jest najlepsza rzecz na świecie.
<laughs> Ja najbardziej lubię California Rolle, czy jak to tam się nazywa. To są takie dobre. No wiecie, to w takim białym ryżu.
Zaraz będziemy je mieli.
No tak.
Zresztą pewnie każdy, kto jadł kiedykolwiek sushi, wie, co to jest.
No, my jedliśmy sushi, ale nadal nie bardzo ogarniamy.
Żarcie to żarcie.
Wchodzimy. Wracamy do domu i będziemy świętować. Wiecie, co jest najlepsze w tym wszystkim? Nie wiecie. Ja wam powiem. To, że myśleliśmy, że tylko krewetki będą w tempurze. A wiecie, co jest w tempurze?
Wszystko jest w tempurze.
Dobra, biorę pierwszego gryzka. Pyszne sushi. Mamy McFlurki. Zobaczcie, jak to wygląda kozacko. Ale my...
To jest satysfakcjonujące.
No, mogłam tak robić cały dzień, gdyby nie to, że jestem mega głodna i zabieram się za jedzenie.
Szama!
Właśnie podzieliłam się swoją nowiną z członkami mojej rodziny. Zostanę wydziedziczona? Nie zostanę.
Stresujesz się?
Bardzo. <laughs> Nie wiem, jak to będzie wyglądać i mega się stresuję. Przeżywam to. Przeżywam, no mocno przeżywam to. Jesteśmy w miejscu, w którym nie spodziewałam się, że się znajdę w ogóle w tym roku. Jest to, no powiem wam, niezłe zaskoczenie dla mnie, ale bardzo się cieszę. Jestem też zestresowana, ale tak pozytywnie. Jestem ciekawa, jak będzie wyglądał projekt. No, wszystkiego jestem mega ciekawa. Wszystko będziecie widzieli. Trzymajcie kciuki.
Julia, co masz?
Ciferki. Wiadomka, żebym nie była głodna.
Jesteśmy w studio, a Julia zaraz będzie miała robiony swój pierwszy tatuaż w życiu. Jak się czujesz?
Jestem mega podekscytowana i już się nie mogę doczekać. Nie no, a tak serio? Się stresuję. <laughs> To będzie git.
Wiesz, że już nie ma odwrotu. Będzie bardzo git. Możesz też?
Dobra. No, jest super. Jest git. Zaraz będę dziarana. Ja to zobaczę dopiero na filmie. Trochę się stresuję. Troszeczkę. Już teraz naprawdę mało. Teraz się tylko stresuję bólem, ale jak się okaże, że jest gituwa, no to jest chilluwa.
Spodziewałaś się, że będzie tak gorzej czy lżej?
W niektórych miejscach spodziewałam się, że będzie lżej.
Niżej i bardziej boli.
No tak.
Najgorszy ból był w momencie, gdy moja noga była taka rozciągnięta i byłam tatuowana tam na samym dole, sama końcówka. Wtedy to tak bolało, ale teraz na przykład mnie nie boli.
Ale kozak, nie boli cię i jeszcze masz tatuaż.
No tak, ale trochę mnie bolało na początku. Ale tylko trochę. Nie, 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 dobra. Napierdolło mnie. <laughs> Jestem teraz mega głodna. O kurczę, jak pachnie fajnie.
Dzisiaj się należy.
Uwielbiam chiperki. O kurczę, o kurde, ale boli to mnie, o Boże.
<laughs>
Na Instagramie filmy takie, gdzie właśnie ktoś był tatuowany. Ten tatuaż był tak przecierany, nie?
No.
To jak sobie myślałam, kurde, ale to musi boleć. Ale te osoby były takie niewzruszone kompletnie.
Aha.
Ale to boli, to naprawdę boli. O. Naprawdę bardzo ładnie. Kozak. Dobra.
Julia, pytanie, które musi paść po zrobieniu tatuażu. Kiedy kolejny?
Teraz.
Julia, to kiedy kolejny? <laughs>
Jesteśmy już po. Mam jedną dziarkę i drugą. Subskrybujcie kanał, bo takich filmów jak ten możecie się spodziewać jeszcze więcej.
Trzymajcie się. Yo!